Jest z nami Marcin Held po finale turnieju Bellatora wagi lekkiej. Witam Cię, Marcin.
Witam.
Na początek chciałem Cię zapytać o taką sprawę, ponieważ bardzo charakterystyczną rzeczą były plastry, które miałeś w okolicach kolan. Jakbyś mógł powiedzieć coś więcej, co dokładnie się stało?
No jakoś 3 tygodnie przed walką nabawiłem się kontuzji kolana. No tu właśnie to był... Z tego właśnie pojawiła się ta informacja, że niby z powodu tej mojej kontuzji ta walka została przełożona. No tak jak wcześniej mówiłem, ta walka nie została przełożona z powodu mojej kontuzji, ale my napisaliśmy do nich, że no dobrze, że akurat przełożyli, bo ja się nabawiłem tej kontuzji. No i mówię, było to tak 3 tygodnie przed walką i jeszcze do walki nie zdążyłem się to kolano zagoić, no dlatego trzeba było jakoś to wzmocnić to kolano. Zdecydowaliśmy się na te tejpy, no było na obu kolanach, wiadomo, żeby przeciwnik nie wiedział, która to noga. No. To jakoś, no nie wiem, nie wiem, czy bardzo to pomogło, bo w czasie walki to kolano i tak poczułem, trochę mi przeszkadzało, no ale może bez tejpów by było gorzej, więc no dobrze, że to zrobiliśmy.
Czyli ta poprzednia sytuacja, kiedy Bellator odwołał, przesunął termin walki, rzekomo związane to było z twoimi kolanami, to w ogóle to nie miało nic wspólnego, to jeszcze wtedy nie wydarzyło się.
Nie, to była ta kontuzja, tylko tak jak mówię, że no, my jakby nie żądaliśmy tego przesunięcia walki. No mówię, dobrze się stało, bo to był ten moment, gdy nabawiłem się tej kontuzji, więc no jakby to było, ta walka była tego 7 marca, tak jak miało być wcześniej, pewnie byłoby jeszcze gorzej z tym kolanem, no tak to były te dodatkowe 2 tygodnie jeszcze na podleczenie tego, ale i tak było to za mało. No myśleliśmy, że to szybciej będzie się goiło, bo tak naprawdę no mówili, że nie jest to nic poważnego, tam naderwane tylko wiązadło poboczne, ale jednak okazało się, że przeszkadzało to i nie goiło się tak szybko, jak tego chcieliśmy.
Miałeś dwie bardzo intensywne rundy z Dave'em Jansenem. Czy w trzeciej rundzie, kiedy już było widać wyraźnie zmęczenie, czy ta kontuzja miała jakikolwiek wpływ, czy po prostu ta intensywność tego tempa, które narzuciłeś bardziej?
Ja myślę, że w samej walce ta kontuzja nie miała takiego wpływu, ale miała na pewno na przygotowania. No to jest tak, że tak jak mówię, te 3 tygodnie przed walką przytrafiła mi się ta kontuzja, gdzie to jest tak naprawdę najważniejszy okres przygotowań. Przez tydzień w ogóle kompletnie nie mogłem nic robić, bo noga tak bolała, że no ledwo chodziłem, nie mogłem wejść po schodach czy zejść. Później, pomimo tego, że bolało, no trzeba było zacząć coś robić. No, zacząłem robić sparingi w stójce, bo no, poruszać już się mogłem, ale w dalszym ciągu nie było w ogóle żadnej mowy o żadnych sparingach w parterze, żadnych sparingach ze sprowadzeniami pełnego MMA. Tego tak naprawdę nie robiliśmy do końca walki, czyli te 3 tygodnie przed walką tak naprawdę nie miałem żadnego pełnego sparingu MMA. No, jedyną kondycję, jaką mogliśmy robić, no to na stacjach, czy właśnie te sparingi stójkowe, no ale wiadomo, że no tą kondycję najlepiej się robi w tych sparingach pełnego MMA i I taka kondycja wyrobiona na stacjach, czy na innych rzeczach, na bieganiu na stacjach, czy w inny sposób, no to nie jest to samo. No i zawsze inaczej się to będzie przekładało na walkę. No tutaj akurat właśnie myślę, że tego zabrakło tych sparingów, tych przygotowań. No a szkoda, bo tak naprawdę wszystko do czasu tej kontuzji wszystko szło w dobrym kierunku. Mieliśmy umówione, jeździliśmy do Łodzi, tam mieliśmy umówione sparingi, przyjeżdżali chłopaki z Warszawy, tak naprawdę była fajna grupa już do posparowania i później no tak wyszło, że wszystko się zawaliło i no tak jak mówię, pierwszy sparing w ogóle w parterze, taki luźny, to bo jak już pojechaliśmy tam do Stanów, chyba 2 dni przed walką, pomimo tego, że dalej mnie bolało, to no stwierdziliśmy, że muszę trochę tak zobaczyć, czy w ogóle, czy będę mógł się ruszać na tej ziemi. To ze Sławkiem luźno się pokulaliśmy, tak cały czas uważając na tą nogę. Ale tak jak mówię, do tego czasu no, żadnego sparingu w parterze, żadnego sparingu pełnego MMA ze sprawdzeniami, o niczym takim nie było mowy.
Mhm. A co możesz tak na chłodno teraz powiedzieć po walce z Dave'em Jansenem, ocenić jego umiejętności i jakby porównać go z Michaelem Chandlerem, z którym on teraz będzie walczył, z którym ty już miałeś okazję, jak oceniasz jego szanse?
Znaczy, no szczerze mówiąc, to myślę, że ta walka była do wygrania. Że tak naprawdę gdyby nie ta moja kondycja, no a tutaj no tak, ta kondycja też wynikała właśnie z tego, że nie było tych sparingów i tak w tej drugiej rundzie za bardzo się podpaliłem na te dźwigni na nogi. No tam złapałem mu ten klucz na stopę, raz tam delikatnie strzeliło, to jak już usłyszałem, że troszeczkę strzeliło, to mówię, a uda się, na pewno uda. I tam poszedłem na 100%, całą siłę w to władowałem, no ale wyszło, że jednak nie wyszło. I później już w ogóle nie miałem siły i dlatego to tak wszystko wyglądało. No ale tak naprawdę myślę, że ta walka była do wygrania i w stójce, i zapaśniczo, no nawet w trzeciej rundzie, jak już byłem tak bardzo zmęczony, to jednak dałem radę go sprowadzić. No więc myślę, że jednak Michael Chandler jest dużo lepszym zawodnikiem i nie powinien mieć problemu w tej walce, chociaż no tak naprawdę no nigdy nie wiadomo, no jednak Dave Jansen, co by nie powiedzieć, to teraz ma chyba 19 czy 20 wygranych walk, no nawet nie pamiętam, z czego tylko dwie przegrane i to z bardzo dobrymi zawodnikami. I to chyba te dwie przegrane, te dwie przegrane walki są chyba też przez decyzję, więc tak naprawdę no jak dotąd ma bardzo dużo wygranych walk, ma bardzo duże doświadczenie, no większe od Chandlera. Chandler ma chyba teraz 10 walk stoczonych, więc no ja bym na niego nie postawił, ale no nie wiadomo, różnie to się może potoczyć.
Mhm. A jakbyś mógł tak powiedzieć, ponieważ moim zdaniem cały czas podczas walki to ty atakowałeś, po prostu Dave dobrze wykorzystywał tę sytuację, żeby się bronić, zajmować dobre pozycje, bardziej punktowane i z których mógł po prostu ciebie uderzać. Czy ty uważasz, że zasady MMA, te zunifikowane zasady, które obowiązują w Bellatorze między innymi, czy one są przyjazne dla zawodników z twoim stylem, którzy właśnie dużo atakują, ale właśnie na przykład z pleców i temu podobne rzeczy, które są mniej punktowane?
Czy coś może będziesz planował zmienić? No bo ewidentnie to ty atakowałeś przez większość walki.
Ale to znaczy, tak jak powiem, no staram się zmienić, cały czas dążę do tego, już nie wiem w ostatniej walce, czy to było widać, nie, ale no jak cały czas jak trenuję, to trenuję pod to właśnie, żeby cały czas być na górze, żeby nawet jak nie wyjdzie jakaś dźwignia na nogę, żeby iść na górę, żeby zdobywać te punkty i tak naprawdę nawet jak zaczynam walkę z pleców gdzieś tam przez jakieś, no tak jak tu było, że go to wciągnąłem do tej gardy, później atakować na nogę i żeby cały czas iść na górę. Tylko tutaj właśnie brakło tego z dwóch powodów. Pierwsze to właśnie to, że już później nie miałem siły na to, żeby jak już te dźwignie na nogi nie wyszły, to już nie miałem siły, żeby iść na górę. Wtedy sobie pomyślałem, a chwilę poleżę, chwilę odpocznę, ale dobrze mnie uderzał, dobrze mnie trafił tymi uderzeniami, także później jak do trzeciej rundy wychodziłem, to pomimo, oprócz tego, że byłem zmęczony, tak naprawdę jak dostawałem te uderzenia, to tak bardzo tego nie czułem, to tak sobie myślałem, a tak to może mnie tam uderzać, nic mi się nie stanie. No i w sumie no tak naprawdę jakoś mnie nie poobijał za bardzo, ale później jednak jak leżałem na ziemi, tego nie czułem, ale jak się zakończyła runda, wstałem, poszedłem do narożnika, zacząłem się wtedy w głowie kręcić, wtedy te uderzenia odczułem i do trzeciej rundy wychodziłem nie dość, że byłem zmęczony, to jeszcze czułem te uderzenia, w głowie mi się kręciło, jakbym po knockdownie, dlatego no to już była masakra. Ale tak, no tak jak mówię, że cały czas staram się dążyć do tego, żeby być na górze. Tutaj, no, a tym drugim właśnie czynnikiem, dlaczego tego tutaj nie robiłem, były właśnie za mała ilość tych sparingów, no, za mało tych sparingów i pewnie jakby było więcej tych sparingów, to bym się tak nie podpalił, że na te dźwignię na nogi, a tutaj, no mówię, złapałem tą dźwignię na nogę, było już tak blisko, to nie chciałem przerywać, szedłem do tego, no i za bardzo się na tym zmęczyłem.
A cała ta formuła turniejowa, kolejne szczeble, w których się piąłeś i przekładane terminy tego finału, to na pewno było bardzo męczące dla ciebie. Jakbyś mógł powiedzieć, jakie są takie najbliższe plany treningowe dla ciebie, czy wolisz odpocząć, czy w ogóle co będziesz robił?
Nie, no teraz zdecydowanie muszę odpocząć, no tak jak mówisz, to był naprawdę bardzo długi okres treningowy, w którym tak naprawdę, nie wiem, miałem może 2 tygodnie przerwy po tej walce odwołanej. No a wcześniej to były wszystko treningi. No i teraz będzie trzeba trochę odpocząć. No teraz myślę, że chciałbym no, z 4-5 miesięcy odpocząć, żeby się zregenerować, żeby zaleczyć dokładnie tą nogę. Znaczy mówię, za 4-5 miesięcy, za 4-5 miesięcy chciałbym mieć następną walkę. Ja nie mówię, że tyle będę odpoczywał, chciałbym sobie zrobić trochę odpoczynku, żeby wyleczyć tą nogę, jeszcze tam parę innych kontuzji, trochę odpocząć. I później wrócić do treningów, wszystko właśnie jeszcze podszkolić i no tak jak mówię, 4-5 miesięcy chciałbym mieć jakąś następną walkę. Jeszcze nie wiemy, co tam Bellator planuje. No z tego, co oni mówili, to oni chcą, żebym jak najszybciej tam zawalczył.
Ale jeszcze nie dostaliśmy od nich żadnej propozycji. Podejrzewam, że pewnie dostaniemy w najbliższym czasie jakąś propozycję, że no za 2 miesiące będziemy mieli dla ciebie walkę. No to wtedy chcemy właśnie im napisać, że nie, że wolelibyśmy mieć trochę więcej tej przerwy.
No właśnie miałem cię zapytać też o kolejną walkę, a czy twój kontrakt w Bellatorze, czy on obowiązuje ciebie, musisz być podległy tylko Bellatorowi, czy możesz walczyć gdzieś jeszcze i czy w ogóle myślisz o tym, jeżeli tak?
Ten kontrakt jest tak sformułowany, że mogę walczyć gdzieś poza organizacją za ich zgodą, no, czyli tak naprawdę, no tak jak walczyłem w Australii na tej gali, to nie było pod Bellatorem, miałem już wtedy z nimi kontrakt, oni się po prostu na to zgodzili i nie było problemu. No, myślę, że tutaj też ich pytaliśmy o MMA, tak, bo myślę, że takie są największe szanse, żebym w tej organizacji wystąpił. Pytaliśmy ich o to, oni mówią, że jak będzie taki termin, że będzie im odpowiadał i nam odpowiadał, to nie ma z tym żadnego problemu. No tylko na razie tak się nie zdarza. No teraz MMA tak wiadomo było, jest 27 chyba.
Tak, 27.
Tak, więc no jest to teraz za blisko. No, nie ma szans, żebym tam teraz zawalczył. Ale myślę, że jakby było w takim terminie gdzieś tam między tymi walkami Bellatora, no które tak naprawdę no nie mam ich aż tak często, no to w tym ostatnim roku, no myślę, że miałem coś, no średnio bym to wyliczył co 4 czy 5 miesięcy, czyli myślę, że dałoby się jeszcze gdzieś tam między to wcisnąć jakąś jeszcze jedną walkę, to myślę, że nie byłoby z tym problemu.
Chciałem cię jeszcze na koniec zapytać, ponieważ stawka tego finału była bardzo duża w Bellatorze, czy te emocje w związku z tym były większe niż w poprzednich walkach?
Nie, raczej nie, ale no tu właśnie te emocje były nawet chyba trochę mniejsze, ale to myślę, że powodem było to, że ta walka była tyle razy przekładana, no jeszcze nałożyła się ta kontuzja, że tak naprawdę wiedziałem, że nie jestem w jakiejś tam świetnej formie. Te emocje tak naprawdę myślę, że większe były przed tą walką w grudniu, gdy tą walkę przełożyli, wtedy były tak naprawdę duże emocje. Tutaj to już tak trochę wszystko wygasło, więc no myślę, że było normalnie i to nie miało żadnego wpływu na wynik tej walki. No głównym tutaj właśnie czynnikiem to był ten brak tak naprawdę w przygotowaniach i niemożliwość robienia tych sparingów i tej kondycji podczas sparingów.
Dobrze, ja dziękuję ci, że pozwoliłeś nam się wymęczyć zaraz po przylocie i że chciałbyś komuś podziękować za ten okres przygotowań, osobom, które ci pomogły, to to jest twój czas.
Tak, no bardzo chciałem mojemu głównemu trenerowi Sławkowi Szamocie, sponsorom, firmie Manto, wszystkim innym sponsorom, którzy mnie sponsorowali na tą walkę. Wszystkich można zobaczyć na moim fanpage'u. No i dziękuję Wam za przeprowadzony wywiad. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki.